Hmm. Jak zrobić pstrąga soczystego, pachnącego w dziesięć minut? Sekretny składnik. To musicie koniecznie mieć. Pół łyżeczki i to nie jest za dużo. Jaki on jest soczysty. Zacznę od tego, że będzie to rybka najprostsza na świecie. Uwielbiam robić ryby. A szczególnie takie, które się robi banalnie prosto. Pytanie, jaki zrobić do niego sos. Otóż od sosu zacznę, moi drodzy. Czosnek, trzy ząbki rozgniecione. Patelnia. Na której to patelni chciałbym warzywa przyjemnie przypiec. Więc czosnek od razu. Trzy małe cebulki, przypieczone mocno warzywa w dużych kawałkach są doskonałą bazą do zrobienia dobrego sosu. Teraz papryka czerwona i zielona. W grube, nieregularne kawałki to jej kształt nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Zanim warzywa pozostałe, no to tylko wam pokażę, o co chodzi. Taka cebulka, taki czosnek, mocno przypieczone z jednej strony. I teraz przewracam na drugą stronę, żeby zrobić dokładnie to samo. Gwarancja dobrego smaku i dobrego aromatu. One nie tylko muszą się przypiec, ale muszą się też e, poddusić. Więc dajcie im chwilę, żeby nie tylko były brązowe, ale również żeby delikatnie zmiękły. Ale to musi być mocny kolor. Na razie cebula i czosnek. W kolorze gwarantującym dobry smak. Cyk. Kolejne warzywa, czyli papryka. Dokładnie to samo. Przyprawy. Cytryna albo limonka. Może limonka. Miałem w domyśle zrobić tymianek, ale ta bazylia tutaj do mnie e, mówi. Jest tak piękna. Znowu, żeby warzywa szybciej zmiękły, żeby warzywa się troszkę poddusiły. Odrobina soli, niech puszczą wodę. Niech zaczną się tutaj dobrze prażyć. To jest, moi drodzy, gwarancja dobrego smaku. Teraz mniejszy ogień, zdecydowanie mniejszy, bo papryka przypieczona z jednej strony to dobra rzecz, ale z drugiej strony ona musi być troszkę podduszona, taka odparowana z wody. Więc teraz cebula do papryki i to wszystko jeszcze dwie trzy minuty na patelni podduszę. Sos za moment zrobię, ale muszę poczekać, aż warzywa trochę przestygną, ale rybę czas wstawić. Rybę, która sama się robi i dzisiaj postanowiłem zrobić pstrąga. Oczyszczony, umyty, wypatroszony, do kupienia w takiej postaci. E, pozbawiony też łusek, więc mogę go bez problemu wyfiletować. Teraz, kochani, to, co zawsze robię w przypadku delikatnej ryby, e, doprawiam, ale nie doprawiam absolutnie żadną solą. Doprawiam tylko tym, co pachnie. Mogą to być zioła, e, dlatego też popruszę tutaj troszkę tymianeczku. Obiecałem prosty przepis i to jest prosty przepis.
Siano. W tym przypadku siano, bo robię to w takim żeliwnym naczyniu. Jeżeli macie grilla, wystarczą namoczone drewienka, namoczone gałązki, cokolwiek drewnianego, co położycie bezpośrednio na ruszcie. Moim rusztem jest siano. Moim grillem jest ogień pod tym naczynkiem, czyli temperatura. I teraz doprawione li tylko tymiankiem kawałki ryby układam bezpośrednio na sianku. Ryba jest ze skórą. Skóra będzie mi chroniła tutaj temperaturę. Będzie chroniła rybę przed nadmiernym wysuszeniem. Dlatego to, co chciałbym zrobić, to z jednej strony upiec, uparować rybę, a z drugiej strony troszeczkę ją podwędzić. Tlące się sianko będzie przyklejało się do powierzchni ryby. Maksymalnie dziesięć minut ryba sama się zrobi, a ja w tym czasie mogę przygotować wreszcie sos, który obiecałem. Wszystkie warzywa przekładam na deskę. I teraz dokładnie je siekam. Teraz już składniki banalnie proste, które wydaje się, że są dosyć oczywiste, jeśli chodzi o moją kuchnię. Limonka, skórka, troszeczkę do środka. Pamiętajcie, że ten sos będzie do ryby. Zdecydowanie odrobina soku. Dobrej jakości oliwa do każdego sosu. Bez oliwy nie ma dobrego sosu. I nawet jeżeli jest to sos jogurtowy, to musi być oliwa. Sekretny składnik. No, tego musicie spróbować. To musicie koniecznie mieć. Do tego sosu kumin, czyli kmin rzymski. Do sosu z pieczonych warzyw pół łyżeczki i jeszcze trochę. I to nie jest za dużo. Sól. Posiekana drobniutko, na samym końcu dodana świeża bazylia. Bo teraz rozproszone wszystkie aromaty muszą chwilę postać, muszą się przegryźć. Przypieczona dymka, lekko chrupiąca, jest bardzo dobra. Nagrzewam więc patelnię. W zasadzie tylko muszę zrobić jeszcze dymkę. A jeżeli wam się to podoba, no to dajcie mi wyzwanie, rzućcie mi wyzwanie. Jaki przepis jeszcze chcielibyście zobaczyć na rybki? Chętnie wam to zrobię. A może szukacie po prostu takich jak dzisiaj. Prostego, ale w jakimś sensie oryginalnego. Cała playlista na przepisy, które już zrobiłem, po lewej stronie. Zerknijcie. I teraz, moi drodzy, pokażę wam efekt, który chciałem wywołać. Efekt, który wy bez problemu zrobicie na drewienkach, wykładając te drewienka na ruszt grillowy, a na te drewienka rybę. Jeszcze raz podkreślam, to jest mój dzisiejszy grill. A efekt lekkiego podwędzenia mogę sobie zrobić bez problemu. Voila. W banalny sposób, moim zdaniem to już jest gotowe, nic więcej nie trzeba robić, bo przecież to będzie wyglądało Bardzo ładnie. Do jednej rzeczy was też namawiam. Próbujcie. Próbujcie wszystkich przepisów, próbujcie wszystkich sposobów, bo może być coś takiego, co zrobi na was absolutne wrażenie. Coś, co spowoduje, że na stałe włączycie takie danie do menu. Tak jak ja włączyłem łososia po mojej lewej stronie, łosoś z karczochami. No to jest rzecz taka, którą robię bardzo często, bo lubię. Wyjątkowości dodamy na sam koniec, polewając rybę sosem z pieczonych warzyw. Teraz dopiero sól na rybę.